Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na porównanie zwykłej szczoteczki manualnej i szczoteczki elektrycznej, czyli dzisiaj będzie wielkie starcie tych szczoteczek. Pod zdjęciem na Facebooku, które Wam wrzuciłam, że właśnie do mnie przyszła szczoteczka Oral B, czyli ta wersja limitowana. Pisałyście mi, że jesteście ciekawe mojej opinii i w ogóle czy się przestawię na szczoteczkę właśnie elektryczną, ponieważ wydaje mi się, że jest to taki duży krok do przodu, jeżeli chodzi o pielęgnację swojej jamy ustnej. I Wam dzisiaj opowiem o tych wrażeniach, jak nam się właśnie spodobała ta szczoteczka, ponieważ ja mam zupełnie inne podejście do tej szczoteczki niż Nathan, ponieważ <laughs> on jest totalnie, totalnie nieprzekonany do takiej szczoteczki i on się po prostu nie chce tej szczoteczki używać. Nie chce mu się ładować jej, ale ja się przestawiłam totalnie na tą szczoteczkę, także dzisiaj Wam powiem o moich reakcjach. Przede wszystkim różnica, i to kolosalna, jest w ilości ruchów wykonywanych taką zwykłą szczoteczką i szczoteczką elektryczną. Tutaj mamy triple action, czyli ruchy pulsacyjne, oscylacyjne i rotacyjne i dzięki temu nasza szczoteczka dociera w najbardziej problematyczne miejsca, gdzie często szczoteczka manualna nie dociera i to jest duży, duży tutaj problem, ponieważ często czujemy taki niedosyt, jak myjemy zęby, że po prostu coś jeszcze czujemy, że tam jest, ale nie wiemy dokładnie gdzie i taka szczoteczka ma za zadanie tam właśnie dotrzeć. Także mimo, że no, główka, słuchajcie, jest o wiele mniejsza niż takie normalne szczoteczki i wydawałoby się, że ona jest mniej skuteczna, to tutaj mamy w środku nawet taką małą gumeczkę, która też delikatnie dociera w te miejsca, gdzie właśnie chcemy, żeby dotarła, czyli w te bardziej problematyczne. Jest bardzo poręczna, ponieważ jest większa, lepiej leży w dłoni i ta szczoteczka po prostu ma większą jakby powierzchnię i nie musimy po prostu tak, wiecie, przybliżać naszej dłoni do twarzy, tylko ta szczoteczka nam jeździ po zębach i dociera w te trudno dostępne miejsca. Jeżeli chodzi o ruchy, to tutaj mamy 8800 ruchów oscylacyjnych i rotacyjnych i ponad 20 tysięcy ruchów rotacyjnych na minutę, także pulsacyjnych na minutę, także jest to bardzo duża ilość, jeżeli chodzi o ruchy szczoteczki, która wykonuje je na minutę, na jedną minutę. Także dodatkowo mamy wrażenie, że nasze zęby są bardziej doczyszczone. Ja przynajmniej takie wrażenie mam. Nie uważam, że to jest dla mnie strata czasu, że to jest jakby dodatkowo z mojej strony jakieś wykonywane czynności, żeby sięgnąć po tą szczoteczkę, no ale wiecie, mężczyźni są inni i inaczej inne mają spojrzenie na takie rzeczy. Także zaraz Wam pokażę, jak ta szczoteczka w ogóle działa, ponieważ Nie wiem, czy słyszycie, ale ona jest bardzo głośna. I jak na przykład już wieczorem czasami nie chcę go budzić, to wtedy po prostu, o, widzicie, nawet teraz miga. Zresztą widzicie na zbliżeniu, że jak szczoteczka właśnie nam mówi o tym, że bateria się kończy, musimy ją naładować, to wtedy mamy zapaloną diodę na czerwono. I właśnie, czym taką szczoteczkę ładujemy? Przede wszystkim mam tutaj taką śmieszną ładowarkę z takim dzyndzlem jakby wystającym i kładziemy naszą szczoteczkę na tym dzyndzlu. O, musimy w odpowiednią stronę i ona sobie po prostu stoi i się ładuje, ona cały czas miga, jak się ładuje, także podłączona do ładowarki później nam sygnalizuje, kiedy jest naładowana. Zaraz Wam też pokażę, tutaj nie wyjęłam. Dodatkowo, co można tutaj w tym zestawie jeszcze dostać, ponieważ sam zestaw cały kosztuje 150 zł, przynajmniej najtaniej sprawdzałam dla Was na Ceneo. I mamy dodatkowo etui. To też jest bardzo poręczne, ponieważ do takiego etui nam się mieści cała szczoteczka i zdejmujemy sobie główkę. Zdejmujemy sobie główkę i jak na przykład dwie osoby myją zęby właśnie taką szczoteczką, to tutaj mamy miejsce na dwie główki, także jest to bardzo fajne, bardzo wygodne. No i etui też jest bardzo ładne, także sama szczoteczka z etui bardzo ładnie się prezentuje i wydaje mi się, że tak porównywałam też cenę tych szczoteczek na Ceneo, na Allegro, to nie wychodzi tak źle, ponieważ taka tradycyjna szczoteczka elektryczna kosztuje od 100 zł do na przykład 200, 250, ponieważ w zależności od tego, ile mamy główek, ile końcówek w zestawie, ta cena się powiększa. Natomiast ja mam tą wersję limitowaną, która chyba występuje też w kolorze zielonym, także ja jestem z niej zadowolona. Mam wrażenie, że moja jama ustna jest jakby dopieszczona, zęby są bardziej umyte, lepiej umyte i czuję po prostu, zwłaszcza rano, kiedy naprawdę chcę mieć świeży oddech, czuję, że ta szczoteczka mi w tym pomaga. Także zgadzam się z Wami, że teraz ja bym się chyba nie przestawiała na taką zwykłą. Ale taka zwykła też, jak mówiłam wcześniej, jest też fajna wieczorem, ponieważ po prostu jak nie chcemy kogoś budzić, a mamy dosyć głośną szczoteczkę, to w tym momencie ta szczoteczka jest też fajna, ale jakoś tak się odzwyczaiłam od takiej zwykłej szczoteczki, także moim zdaniem ta wersja jest naprawdę fajna, ponieważ możemy sobie dokupować różnego rodzaju główki i do tego zestawu też jest ciekawe, że pasują wszystkie główki, także wejdziecie do sklepu i macie te główki do wyboru, do koloru tak naprawdę, także jest to fajna sprawa. Czy ta szczoteczka jest warta tylu pieniędzy? Moim zdaniem tak, ponieważ to jest urządzenie elektryczne, to jest gadżet i gadżety przynajmniej w takiej jakości wydaje mi się, że w takiej cenie powinny być. Tutaj pisałyście mi też, że można sobie zmieniać gumeczki, jak najbardziej, jeżeli na przykład używacie ze swoim mężczyzną takiej szczoteczki, to możecie sobie zmieniać po prostu kolory i wtedy każdy będzie wiedział, jaką ma szczoteczkę, jaki ma kolor. Także jest to bardzo wygodne, jest to bardzo wygodne w podróży, ponieważ raz naładujemy i ta szczoteczka cały czas działa. Tutaj jest napisane, że szczoteczka może działać 5 dni.
Przy jednym ładowaniu oczywiście. My już mamy ją ponad 3 tygodnie i ta szczoteczka cały czas działa. Także jak najbardziej tutaj raz na miesiąc ładowanie takiej szczoteczki jest w ogóle bezproblemowe, zwłaszcza że ładujemy to do prądu, także nie potrzeba baterii, nie musimy kupować tej baterii, a wiecie, jak to jest, jak mamy coś na baterii, że tego doładowywać i po prostu jest to dla nas problematyczne.
Także nie chce nam się tego
Także dajcie znać, co sądzicie o tej szczoteczce. Dla mnie jest to bardzo, bardzo fajny i wygodny gadżet. No i też pytałam się Was, jak właśnie można, co ile się zmienia taką szczoteczkę elektryczną, ponieważ no wydaje mi się, że to jest coś innego, a jednak nie, ponieważ zwykła szczoteczka jest wymieniana przez co 3 miesiące, natomiast taka szczoteczka również. Tutaj mamy właśnie te włoski, które nam sygnalizują, kiedy wymienić szczoteczkę. One mniej więcej po 3 miesiącach do połowy staną się przezroczyste, także dzięki temu będziemy wiedziały, że ta szczoteczka jest do wymiany, ta główka jest do wymiany i cena takiej główki to mniej więcej tak już najtańszy zestaw, który patrzyłam ostatnio chyba w jakimś supermarkecie, to było 50 zł za dwie szczoteczki, także no moim zdaniem rewelacyjnie. Cena jest też spoko, bo na 3 miesiące to się rozkłada, a mamy szczoteczkę na dwie osoby, także nawet jeżeli używacie tylko Wy, to będzie Wam się opłacało, ponieważ macie na pół roku zestaw za 50 zł, także rewelacyjny prezent. Teraz zbliżają się święta, także <laughs> jak najbardziej Wam polecam zakupienie komuś takiej szczoteczki, ponieważ myślę, że to jest fajny gadżet, że wielu z Was naprawdę się przekona do takich szczoteczek. Spróbujcie, bo wydatek nie jest duży, a naprawdę można sobie właśnie w tym okresie przedświątecznym zażyczyć na gwiazdkę, także dajcie znać, co sądzicie o tej szczoteczce. Jestem ciekawa Waszych opinii. Na dole będziecie mieli opublikowane, gdzie można znaleźć taką szczoteczkę. Można też również znaleźć na Allegro, ale myślę, że firma Oral B naprawdę wyszła z bardzo ciekawym produktem i ja jestem zadowolona, że ta szczoteczka jest u mnie w domu. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Hej!